Sala numer jeden. Docieramy do pierwszej sali, w której prezentowane są duże i średniej wielkości szopki w kategorii seniorzy. Do sali prowadzi szerokie wejście zwieńczone łukiem, zdobione dwoma kolumnami po każdej stronie. Sala to przestronny pokój na planie prostokąta, pomalowany na biało. Tylko na jednej ze ścian, prostopadłej do wejścia, którym weszliśmy, znajduje się ozdobny fresk. Podłogę wyłożono jasnym parkietem. Na ścianie na wprost wejścia znajdują się trzy wysokie okna, pod nimi niebieskie pufy. Na samym środku sali stoi ustrojona choinka. Spod jej dolnych gałęzi wyłaniają się prezenty. Tuż przy drzewku ustawiono podwyższenia z kartonu, na których prezentowane są konkursowe szopki. Ustawione są w dwóch rzędach, oddzielonych przepierzeniem. Inne prace konkursowe ustawiono wzdłuż wszystkich ścian sali. Nawet między oknami znajdują się dwie szopki. Z pomieszczenia wychodzą dwie pary drzwi. Pierwsze znajdują się na lewo od wejścia, którym przyszliśmy, w prostopadłej do niego ścianie i prowadzą do drugiego pokoju z pracami konkursowymi. Kolejne drzwi znajdują się po prawej stronie od pierwszych. Prowadzą do niewielkiej sali, gdzie każdego roku obraduje jury konkursu.